Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Kolejny film dzisiaj z prezentacji. Tak jak w jednym z ostatnich filmów chyba mówiłem, na razie będą same prezentacje, bo jest dużo komputerów, zbliża się zresztą okres świąteczny, także tych zamówień jest więcej. Nie jestem więc w stanie nagrywać składania, bo klienci tak bardzo długo czekają za tymi komputerami, a musieliby czekać jeszcze dłużej. Więc nie, nie, na razie nie, to sobie darujemy. Póki co będą same prezentacje. Zacznę od bardzo ciekawej maszyny, w skład w której wchodzi także monitor. Monitor BenQ dwudziestodwucalowy, model G W dwadzieścia dwa dwadzieścia siedem H M L E D. Dokładną specyfikację tego monitora, chociaż specyfikację nie, może po prostu link do tego monitora na matrycy M V A wrzucę do opisu tego filmu i tam sobie znajdziecie jego ceny, a przy okazji na cenę macie także podstawową specyfikację konstrukcji. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o samą jednostkę centralną, to także jest system kompletny razem z oprogramowaniem Windows dziesięć, wersja oczywiście sześćdziesięcioczterobitowa na pokładzie. Natomiast jeżeli chodzi typowo o tą sferę hardware'ową, co tu jest w środku? Zacznę od obudowy, w jakiej cały zestaw został przygotowany. To jest obudowa, tak jak zresztą już widzicie, Sharkoon, ale jest to obudowa B W dziewięć tysięcy V, nie W, tylko V, to jest wersja bez okna. Tutaj mamy pełny czarny panel, co zresztą postaram się Wam pokazać także na filmie. Bardzo, więc można powiedzieć, klasyczna konstrukcja. Sama obudowa z tych obudów Sharkoona, który przynajmniej do tej pory wypuścił, ma jeszcze najbardziej stonowany design i moim zdaniem to jest jedna z najładniejszych obudów obok D G siedem tysięcy G, gdzie mamy tamtą szybę. Myślę, że wielu osobom naprawdę się spodoba, przy tym obudowa naprawdę funkcjonalna. Tutaj został zamknięty zestaw oparty o procesor Intel Core i pięć sześć sześćset K. Konstrukcja została zamontowana na płycie głównej, której na pewno jeszcze nie widzieliście u mnie. To jest M S I Z sto siedemdziesiąt A Tomahawk A C. Ten dopisek A C nie bierze się z powietrza, ponieważ tutaj na tej płycie głównej mamy już gotową, przygotowaną kartę Wi-Fi i Bluetooth. Karta dwuzakresowa, jak zresztą sama nazwa wskazuje, także pracująca w standardzie A C. Ze spokojem śmiga na radiu pięć gigaherców. Takim wymogiem właśnie było posiadanie karty Wi-Fi, bo klient przez Wi-Fi będzie się łączył. Natomiast ja myślałem tutaj o inwestycji w osobną konstrukcję, biorąc naszą płytę główną, no ale summa summarum okazało się, że w zasadzie kosztowo byłoby to prawie to samo, co w przypadku tej płyty głównej już z dobrą, naprawdę dobrą kartą Wi-Fi, więc moim zdaniem nie było to, nie miało to w tym przypadku większego sensu. Do dyspozycji procesora, moi drodzy, jest osiem gigabajtów pamięci RAM, taktowanych dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców, są to HyperX Fury.
Jeżeli chodzi o napęd optyczny, standardowa nagrywarka Lightona. Na zestawie klient będzie oczywiście również grał, także tutaj mamy kartę graficzną od Nvidia G T X dziesięć sześćdziesiąt. Jeżeli chodzi o dysk S S D, to jest Iridium Pro dwieście czterdzieści gigabajtów od Goodrama, oczywiście nadane tradycyjnie W D Blue o pojemności jednego terabajta. Za, za zasilanie całego komputera odpowiada zasilacz od Silentium P C Supremo M dwa o mocy pięćset pięćdziesiąt watów z certyfikatem osiemdziesiąt plus Gold. Czy o czymś zapomniałem? Chyba nie. To by było na tyle. A, o chłodzeniu bym zapomniał jeszcze. Chłodzenie, które tu widzicie, myślałem, że to Fafał się przytoczył, a to tak światło mi z tej perspektywy odbija. To jest, słuchajcie, Fortis trójka, ta wersja oczywiście już V dwa z czarnym finem, tak żeby można było ze spokojem procesor podkręcić, zachowując przyzwoite temperatury i wysoką kulturę pracy. Jako że częścią tego komputera jest także system operacyjny, no to mogłem Wam pokazać także testy w trzy D Marku, wyniki wydajności, zarówno w teście TimeSpy, jak i Firestrike, to za chwilę zobaczycie. A że ode mnie to w zasadzie będzie już na tyle, to ja się z Wami żegnam. Jeżeli się filmik podobał, łapka w górę. Ja dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, hej!